W dwa tysiące dwudziestym drugim roku firma badawcza Evalu zrealizowała na zlecenie Urzędu Marszałkowskiego Województwa Kujawsko-Pomorskiego badanie pod tytułem Ocena realizacji założeń polityki terytorialnej ze szczególnym uwzględnieniem wsparcia w ramach Z I T w Regionalnym Programie Operacyjnym Województwa Kujawsko-Pomorskiego dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia. Badaniem objęto projekty realizowane w ramach podejścia terytorialnego, to jest zintegrowanych inwestycji terytorialnych, obszarów strategicznej interwencji, obszarów rozwoju społeczno-gospodarczego i rozwoju lokalnego kierowanego przez społeczność. Na realizację projektów w ramach polityki terytorialnej przeznaczono w Regionalnym Programie Operacyjnym Województwa Kujawsko-Pomorskiego dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia ponad trzysta dziewięćdziesiąt siedem i pół miliona euro, co stanowi dwadzieścia i sześć dziesiątych procent środków w programie. W polityce terytorialnej wsparto prawie tysiąc czterysta projektów oraz przyznano ponad półtora tysiąca grantów w ramach rozwoju lokalnego kierowanego przez społeczność. W ramach Z I T najwięcej projektów zrealizowano w Bydgoszczy i Toruniu. Natomiast w przeliczeniu na jednego mieszkańca największe wsparcie w ramach Z I T trafiło do gmin Czernikowo, Nowa Wieś Wielka oraz Chełmża. W najmniejszym stopniu wsparto gminy wiejskie Obrowo, Łabiszyn oraz Dobrcz. W ramach O S I i O R S G najwięcej projektów zrealizowano w Inowrocławiu, Mogilnie i Włocławku. Biorąc pod uwagę liczbę mieszkańców, największe wsparcie trafiło do gmin Radziejów, Świekatowo oraz Płużnica, a najmniejsze do gmin Osiek i Bądkowo. W ramach R L K S najwięcej projektów grantowych o najwyższej wartości zrealizowano w L G D Gminy Powiatu Świeckiego oraz L G D Pojezierze Brodnickie. Najmniej grantów o najmniejszej wartości zrealizowano w L G D Podgrodzie Toruńskie, L G D Zakole Dolnej Wisły oraz L G D Bory Tucholskie. Najwięcej środków przeznaczono na projekty infrastrukturalne, ponad dwa miliardy złotych, w ramach Z I T głównie na projekty w zakresie zakupu taboru miejskiego, termomodernizacji i rewitalizacji, a w ramach O S I i O R S G na projekty w zakresie termomodernizacji, budowy ścieżek rowerowych oraz gospodarki wodno-ściekowej. Projekty społeczne były natomiast realizowane przede wszystkim w obszarze włączenia społecznego oraz edukacji przedszkolnej i ogólnej. Korzystny wpływ projektów na sytuację społeczno-gospodarczą jest widoczny szczególnie w zakresie ścieżek rowerowych, gospodarki wodno-ściekowej, a także miejsc wychowania przedszkolnego. Efekty większości projektów terytorialnych są odczuwane na poziomie pojedynczej gminy, ale ze względu na dużą skalę projektów korzyści będą widoczne w całym województwie. Realizacja projektów poprzedzona została wspólnym przygotowaniem dokumentów, jakimi są strategie terytorialne. Sprzyjało to partnerskiej współpracy i integracji samorządów, szczególnie większych i małych gmin.
Doświadczenie, jakie nabyły gminy przy wdrażaniu różnorodnych instrumentów terytorialnych, będzie procentować w nowym programie Fundusze Europejskie dla Kujaw i Pomorza na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego, w którym również przewidziano instrumenty terytorialne. Polityka terytorialna będzie realizowana w nowym programie, tak jak dotychczas w obszarze transportu miejskiego, termomodernizacji, edukacji, turystyki czy kultury, ale także infrastruktury biznesowej, paliw alternatywnych, opieki zdrowotnej czy terenów inwestycyjnych. Na instrumenty terytorialne w nowym programie regionalnym przeznaczono pięćset trzydzieści trzy miliony euro, czyli o dwadzieścia pięć procent więcej niż w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. Badanie było finansowane z Europejskiego Funduszu Społecznego i budżetu województwa kujawsko-pomorskiego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.